Kolej podwieszana w Wuppertalu to jeden z najbardziej niezwykłych środków transportu na świecie. Jej historia sięga końca dziewiętnastego wieku. Zaprojektował ją w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku inżynier Eugen Langen, a pierwszy odcinek został otwarty pierwszego marca tysiąc dziewięćset pierwszego roku. Zaledwie kilka miesięcy później linia była już gotowa na całej długości, od Vohwinkel po Oberbarmen. Budowa była ogromnym przedsięwzięciem, pochłonęła prawie dwadzieścia tysięcy ton stali. Pierwsze wagony mogły zabrać sześćdziesiąt pięć pasażerów. Kolejka przetrwała trudne czasy. Podczas drugiej wojny światowej została poważnie uszkodzona, ale już wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku wznowiono pełny ruch. Z systemem wiążą się także niezwykłe wydarzenia. Najsłynniejsze miało miejsce dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, gdy młoda słonica o imieniu Tuffi odbyła podróż kolejką w celach reklamowych. Zdenerwowane zwierzę przebiło ściankę wagonu i spadło do rzeki Wupper, szczęśliwie odnosząc jedynie lekkie obrażenia. Kolejka przeżyła też inne wypadki, między innymi w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, gdy ciężarówka uderzyła w podporę i zawaliły się dwa przęsła, czy w dwa tysiące osiemnastym roku, gdy oderwana szyna spadła na ulicę i na wiele miesięcy sparaliżowała ruch. Mimo tych zdarzeń kolej podwieszana wciąż działa i jest symbolem miasta Wuppertal. To nie tylko środek transportu, ale także unikatowa atrakcja turystyczna przyciągająca podróżnych z całego świata.